Szokujące! Tysiące polskich emerytów żyje w nieświadomości, tracąc setki złotych miesięcznie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych skrywa możliwość, która może odmienić życie finansowe seniorów. To legalna droga do znaczącego podwyższenia emerytury. W dzisiejszym materiale skupimy się na kluczowym aspekcie systemu emerytalnego, który dla wielu pozostaje tajemnicą. Mówimy o procesie ponownego przeliczania świadczeń emerytalnych. Mechanizmie, który z jednej strony budzi nadzieję na lepsze życie, z drugiej zaś wywołuje frustrację przez swoją pozorną komplikację. To system, który może przynieść zarówno radość z dodatkowych środków, jak i rozczarowanie przy błędnym podejściu do tematu. W dzisiejszym materiale odkryjemy 5 kluczowych aspektów ponownego przeliczania emerytury. Pokażemy, jak krok po kroku przejść przez cały proces, jakie dokumenty zgromadzić i co najważniejsze, ile pieniędzy można zyskać. Poznasz historię emerytów, którym udało się znacząco podwyższyć swoje świadczenia. Zanim zagłębimy się w szczegóły, zachęcam do zostawienia kciuka w górę pod tym materiałem oraz do subskrypcji kanału. W komentarzu napisz, czy ktoś z Twoich bliskich korzystał już z możliwości ponownego przeliczenia emerytury. Jakie były efekty? Kto może skorzystać z przeliczenia? Zakład Ubezpieczeń Społecznych oferuje możliwość ponownego przeliczenia świadczeń dla trzech głównych grup emerytów. Osoby, które po przyznaniu emerytury nadal pracowały zawodowo, emeryci, którzy odnaleźli dokumenty potwierdzające wcześniejsze zarobki, osoby posiadające nowe dowody dotyczące poprzednich okresów zatrudnienia. Co istotne, szczególną uwagę powinni zwrócić emeryci urodzeni w latach 1948-1953. Procedura i terminy. Cały proces rozpoczyna się od złożenia wniosku na formularzu tzw. ERPO. Można to zrobić na dwa sposoby: osobiście w placówce Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, przez platformę usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Przeliczenie następuje od miesiąca złożenia wniosku, co jest kluczową informacją dla wszystkich zainteresowanych. Potencjalne korzyści finansowe. Wzrost świadczenia może być naprawdę imponujący. W niektórych przypadkach mówimy o dodatkowej kwocie od 100 do 500 zł miesięcznie przy odnalezionych dokumentach potwierdzających wyższe zarobki. Osoby, które pracowały po przejściu na emeryturę, mogą liczyć na podwyżkę od 50 do 200 zł. Należy jednak pamiętać, że nie każdy wniosek kończy się sukcesem. Eksperci emerytalni zwracają uwagę na kilka kluczowych aspektów. Brak nowych dokumentów oznacza brak zmian w wysokości świadczenia. Przeliczenie nie może skutkować obniżeniem aktualnej emerytury.
Osoby, które przeszły na emeryturę po roku 2009, mają już uwzględnione minimalne wynagrodzenie w przypadku braku dokumentacji. Ponowne przeliczenie emerytury to realna szansa na poprawę sytuacji finansowej tysięcy polskich seniorów. Kluczem do sukcesu jest właściwe przygotowanie dokumentacji i świadomość własnych praw. A ty jak oceniasz system emerytalny w Polsce? Czy uważasz, że procedura ponownego przeliczania świadczeń jest wystarczająco przejrzysta? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Pamiętaj również o udostępnieniu tego materiału swoim bliskim. Może wśród nich jest ktoś, kto mógłby skorzystać z tej możliwości?